W przedostatniej kolejce A-klasy sezonu 2020/2021 Górnik Nowe Miasto Wałbrzych grał z Czarnymi Wałbrzych. Mecz został rozegrany na bocznym boisku przy ulicy Ratuszowej. Oto składy, w jakich wystąpiły obydwie drużyny. Czarni Wałbrzych tego dnia w strojach białych, Górnik Nowe Miasto Wałbrzych stroje czerwone. Sędzią głównym tego starcia był pan Łukasz Zakrzewski. Przed tym spotkaniem Czarni Wałbrzych 13. miejsce w tabeli, 24 punkty na koncie. Górnik Nowe Miasto Wałbrzych czwarta pozycja, 56 punktów na koncie. Faworytem byli oczywiście nominalni gospodarze tego meczu, ale kibice mieli na pewno nadzieję na ciekawy, wyrównany i emocjonujący mecz. I już gramy! Górnik Nowe Miasto, Czarni Wałbrzych. I to już akcja z drugiej minuty meczu. W ataku zespół Górnika, dośrodkowanie w pole karne, Mateusz Sidor. I już w drugiej minucie gospodarze obejmują prowadzenie. Górnik Nowe Miasto, Czarni 1-0. Pierwsza połowa stała pod znakiem przewagi Górnika Nowe Miasto. Tu kolejna sytuacja, Jakub Błaszczyk głową i tym razem nie ma gola. I tym razem w ataku Czarni Dawid Darmochwał z rzutu rożnego przedłuża piłkę Damian Sęk, broni Jakub Raciniewski, ale na posterunku Arkadiusz Popławski. I w 20 minucie Czarni doprowadzają do wyrównania. Górnik Nowe Miasto, Czarni 1-1.
Ole, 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 nie damy się. Czarni! Mówiłem do przodu, czarni!
I jeszcze jedna sytuacja dla Czarnych. Tym razem Dawid Darmochwał zagrywa do Kamila Szarka. Kamil Szarek, dobra sytuacja, ale piłka obok lewego słupka. Mimo wszystko to Górnik był zespołem groźniejszym w pierwszej połowie. Tutaj błąd Czarnych w wyprowadzeniu piłki, Mateusz Sidor i świetna interwencja Bartłomieja Rudnickiego. Ponownie w ataku Górnik. Tym razem świetna piłka do Michała Grabowskiego, Michał Grabowski i ponownie na posterunku Bartłomiej Rudnicki.
I chwilę później próba wyprowadzenia piłki z własnej połowy przez zespół czarnych, ale futbolówkarz dość szybko wraca pod pole karne zespołu gości. Jest Jakub Błaszczyk. Strzelenie piłki Michał Grabowski i nad poprzeczką. A to 43. minuta meczu. Michał Grabowski zagrywa do Mateusza Sidora. Świetny strzał młodego zawodnika Górnika. I w 43. minucie mamy wynik 2-1 dla Górnika. I takim też wynikiem kończy się pierwsza połowa spotkania pomiędzy Górnikiem Nowe Miasto Wałbrzych a Czarnymi Wałbrzych. Przewaga zespołu gospodarzy, Czarni próbowali się odgryzać, ale to gospodarze są póki co w lepszej sytuacji. I oba zespoły już gotowe do gry. Zapraszamy na skrót najciekawszych akcji z drugiej połowy meczu Górnik Nowe Miasto Wałbrzych, Czarni Wałbrzych. A to już sytuacja z 51. minuty meczu. Adrian Gębski, dośrodkowanie w pole karne, zamyka akcję Jakub Błaszczyk i mamy wynik 3-1 dla Górnika Nowe Miasto. Później dość długo nie działo się nic ciekawego w tym meczu, aż do 78. minuty meczu Wojciech Błażyński, piękne uderzenie grającego trenera zespołu Górnika i gospodarze prowadzą już 4-1.
Ile to? 4?
4-1. W drugiej połowie Czarni w ataku właściwie nie istnieli. Tu kolejna akcja Górnika. Wojciech Błażyński do Dawida Wodnickiego. Jeszcze raz Wojciech Błażyński, ale ofiarna interwencja Bartłomieja Rudnickiego. Jeszcze jedna okazja dla gospodarzy. Patryk Rosiński, potężne uderzenie, ale obok bramki. A to 87. minuta. Wojciech Błażyński do Dawida Wodnickiego. 5-1 dla Górnika. Zespół gospodarzy głodny kolejnych bramek. Tutaj jeszcze jedna akcja Górnika. Dawid Wodnicki zagrywa do Michała Grabowskiego i nie ma gola.
I była to ostatnia godna uwagi sytuacja w tym meczu, który zakończył się zwycięstwem Górnika Nowe Miasto 5-1. Dziękujemy obu zespołom za walkę. Górnikowi gratulujemy i życzymy powodzenia w ostatniej kolejce. A my na koniec sezonu zmierzymy się w niedzielę o godzinie 17 na stadionie przy ulicy Dąbrowskiego z Górnikiem Boguszów Gorce. Zapraszamy, dziękujemy za uwagę, do zobaczenia i do usłyszenia.